And you give yourself away. Well, without you, well, without you, I can't live. Well, without you.
Zespół nazywa się New Year's Day. Gramy muzykę tylko i wyłącznie U2 i tylko i wyłącznie wykonania koncertowe. Wzięło się to stąd, że ja od wielu, wielu lat jestem miłośnikiem tego zespołu, od chyba 1984 roku, kiedy po raz pierwszy usłyszałem Pride. No i po wielu latach wróciłem do gry na gitarze, skompletowałem sobie sprzęt, który pozwoli mi na uzyskanie odpowiednich brzmień. I tak powstał zespół New Year's Day. Znalazłem paru znajomych, którzy wcześniej też parali się muzyką i kontynuujemy to hobby. Doskonale, trochę zimno było, aczkolwiek grało się fajnie, bo fajna atmosfera, także super było.
Sing the song. It's what I want. This is real. From the soul. I can feel my senses dear. Yeah, we'll shine like stars in the summer night. We'll shine like stars in a real mind. One heart, one heart, one heart, one heart.
Factory of Blues w tymże składzie gramy od zeszłego roku, od czerwca w zasadzie, czyli pół roku z hakiem.
You was back from the black. And then she said, I got $100. Don't you mess with me.
Na razie przede wszystkim covery tych wielkich, ale również i w swoim repertuarze coraz więcej pojawia się naszych autorskich kawałków. Może coś.
Nasze autorskie kawałki z biegiem czasu będą tymi dominującymi w naszym repertuarze. Na razie wyżywamy się muzycznie oczywiście na scenie w coverach, jak już kolega mówił. Grają z nami jeszcze syn Piotra, Mateusz na basie, Mateusz Dyjas na gitarze, Paulinka Jaszczurowska pięknie śpiewa, Szymek Zontek gra na perkusji. Nie pominąłem chyba nikogo.